Dobry wieczór, słońca moje złote. Słuchajcie, dziewczyny, chcę się z wami podzielić cudowną radością. Nie zdradzę wam szczegółów, ale mam dzisiaj powód do dumy, do radości, bo moje życie, słuchajcie, rozkwita pełną parą. Niedługo do Polski przyjadę B M W albo Audi. Jeszcze zastanawiam się między dwoma markami samochodów, które pierwsze auto kupię, albo będę miała dwa. Słuchaj, dziewczyno, bądź siebie dumna ze wszystkiego, co dzisiaj zrobiłaś. Nawet to, że upiekłaś pyszne frytki, albo że zwierzyłaś się z przyjaciółce ze swoich planów. Zaczynam pisać, słuchajcie, książkę, z tym też się chcę z wami, moje kwiatuszki złote, podzielić. Dobrze wiecie, że ja jestem bardzo silną kobietą, dojrzałą, odpowiedzialną, wychowałam sama trzech synów. Nikt mi tam nie będzie pieprzył bzdur. Słuchajcie, dziewczyny, relaks, wyciszenie, kakałko, muzyka. Przesyłam wam moc cudowności. Bądźcie szczęśliwe wieczorem dzisiaj. Zasypiajcie dzisiaj z piękną melodią serca, a ja wam przesyłam moc kolorowych, złocistych uśmiechów na dobre sny. Pa, kochanie, pa, pa. <laughs>